Moje koszulki i naszywki znajdziesz na tigerwood kropka p l. Link w opisie. Cześć, witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden i dzisiaj mam dla Was urządzenie termowizyjne monokular Sytong z serii X S, X S sześć dwadzieścia pięć L R F. L R F, czyli z dalmierzem. Ja się trochę tym urządzeniem bawiłem, bo sobie je, że tak powiem, przytargałem z pracy i chciałem się zastanowić, czy preppers powinien mieć termowizor ze sobą. Oczywiście wszystkie osoby, które polują, a jest Was na tym kanale dość trochę, no to oczywiście wiecie, że taki termowizor pozwala bardzo w łowisku się lepiej zorientować i tego tematu nie będziemy ruszać. Pomyślimy sobie o prepersie. Prawdziwy preppers powinien mieć czarnoprochowca, prawdziwy preppers to, tamto, siamto. Ja nie lubię takiego gadania. Każdy z nas jest inny, ma inne potrzebo-, zapotrzebowanie, ma inną rodzinę, inną sytuację. Inaczej będzie sobie radził samotny wilk, a inaczej ktoś, kto musi zadbać o swoich bliskich. Czy k-, preppers powinien coś mieć, czy nie powinien czegoś mieć, e, pozwolenie na broń, czy broń czarnoprochową, ileś tam noży, pił, filtrów i tak dalej. Każdy powinien sobie przepracować w swojej głowie, yy, znać swoją sytuację. I tak samo jest z takim urządzeniem, które możemy oczywiście używać do, y, polowań, tak jak robią to myśliwi. Ale oczywiście takie urządzenie też może nam się przydać w ciężkich czasach i w czasach, w których żyjemy. Po pierwsze, taki niebanalny przykład, chyba nikt o tym, y, nie wspominał. Jeżeli macie dziecko i chcecie sprawdzić, czy ma płaskostopie, wystarczy, żeby się po jakiejś podłodze, na przykład po jakichś kafelkach przeszło i wystarczy popatrzeć tym urządzeniem na ślady termiczne stóp i wtedy możecie się zorientować, czy dziecko ma płaskostopie. Oczywiście izolacja termiczna budynku. Możemy sprawdzić, yy, gdzie nam to ciepło ucieka. Możemy sprawdzić swoje ubranie, czy nasza kurtka, którą <laughs> mamy, jest termicznie odpowiednia i tak dalej. Możemy tego użyć do obserwacji przyrody, po prostu. Tak jak robią to myśliwi, tylko nie z zamiarem rozeznania się w łowisku, yy, i ewentualnego pozyskania zwierzyny, tylko oczywiście do tego, żeby się zorientować, co jest w naszej okolicy, tak po prostu dla naszej ciekawości, jeżeli lubimy przyrodę. A podejrzewam, że większość osób, które chodzi do lasu, interesuje się, y, takimi rzeczami, to właśnie przyrodą się interesuje i takie urządzenie obserwacyjne na pewno będzie im przydatne. Urbex. Y, temat o tym, co jest legalne, co nie jest legalne, jakieś zabawy z ochroną i tak dalej. Dzięki takiemu urządzeniu można uniknąć spotkania z ochroną, można się zorientować, czy na budynku ktoś jest, na obiekcie, czy go nie ma. Y, więc te zdolności, obserwacja przyrody, ewentualne łowiectwo, ewakuacja, pozyskiwanie jakichś, y, zapasów w trudnych czasach, mm, czyli coś, co możemy ćwiczyć w tej chwili tak, y, de facto na urbexie, czyli wchodzenie do opuszczonych budynków, trzeba się poruszać cicho. E, to są takie skille, niestety trzeba sobie to powiedzieć, włamywacza. Mm, ja teraz też jestem w jakimś takim opuszczonym budynku, światło już jest słabe. Tutaj się doświetlam taką, ten, no zresztą pokażę wam na termowizji, jak to widać.
Odpalamy nasze urządzenie. Oczywiście mamy kilka trybów. Ja sobie nagrywałem różne nieoczywiste miejsca. Wrzucę Wam tutaj, yy, czy cały czas już się wyświetlały jakieś yy, autostradę kręciłem, też jakiś opuszczony budynek yy, z psem. Yy, wrzucę Wam też kilka, yy, niekoniecznie tylko z tego urządzenia, yy, z łowiska jakieś, yy, jakieś zwierzęta, daniele, yy, jelenie, dziki,
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
lis, może nawet bober. Jeżeli interesuje Was więcej takich filmików właśnie z termowizji nagranych z łowiska, wpadajcie na Sytong Polska, wrzucę Wam link. Tam są takie fajne seria shortów, gdzie jest fajna muzyczka, jest pokazane urządzenie, czy to Nokto, czy Termo i obraz z tego można się zorientować. Zresztą filmy fajne moim zdaniem, bo to ja je składałem do kupy, więc <laughs> w mojej opinii są fajne. Ok. Teraz raz, dwa i trzy. Jak to się nagrywało? Ok, odpaliłem nagrywanie. I teraz mam zoom. To czerwone, co widzicie, to jest moje oświetlenie, a to, co tam tak miga, to jest y, moja kamera, przez którą mnie teraz widzicie. I teraz zmienimy sobie trochę tryby. Pomieszczenie. O, odświeżanie czasem przycina. Jak widzimy, ściany są na, mają inną temperaturę. Tutaj mamy jakieś drzewa. I oczywiście możemy sobie tryby zmieniać. Wracam do Was. Znowu przybliżamy. Jak widzicie, w tym trybie to przybliżenie wygląda nieco inaczej. I oczywiście tryby są najróżniejsze. Możemy sobie je dostosować do naszej potrzeby. Wyłączymy nagrywanie. OK. Wyłączymy. Tym wyłączymy. OK. Nasze urządzenie też mogę wyłączyć. Trzeba sobie tego pilnować, żeby urządzenie pozostawało wyłączone. Mm. I oczywiście używałem tego urządzenia dość trochę w lesie, byłem nawet w górach, w Sudetach, też tam chodziliśmy po lasach. Nawet miałem okazję z myśliwymi jakimiś się tam spotkać też. Jacek testował sobie ten, ten, ten termowizor. Powiedział, że spoko i mm, moja opinia jest taka, że oczywiście termowizory są różne. Różnych marek, różny sensor, różne wielkości obiektywu, wiąże się z tym też cena. Sytong jest o tyle fajnym urządzeniem, że jest urządzeniem budżetowym, a jak nawet ze Sławkiem gadałem ostatnio, jak pierwszy raz kiedyś dawno temu, nie wiem, z cztery pięć lat temu przyjechałem do niego z pierwszymi termowizorami, jakie miałem na użytek, No to powiedział, że w tamtym czasie tylko ta najwyższa seria, która kosztowała, nie wiem, piętnaście czy osiemnaście tysięcy, zapewniała jakiekolwiek takie w miarę rozpoznanie, rozeznanie w łowisku. Tutaj to urządzenie jest nieco tańsze. Nie powiem Wam, jaka jest cena, bo akurat ten model w tej chwili nie jest dostępny już na naszym rynku. Myślę, że jego cena to jakieś cztery pięć tysięcy. Inne modele są trochę droższe, aczkolwiek jest to dalej urządzenie budżetowe, które jest w stanie sprawdzić się właśnie i w tych zadaniach cywilnych, i w myśliwskich. A dla preppersa może być oczywiście też przydatne w kontekście ewakuacji, kiedy właśnie musimy uciekać, musimy sprawdzić, jak wygląda droga przed nami, możemy sobie sprawdzać teren, perymetr, czy ktoś nas <clears throat> na przykład nie chce, gdzieś tam nie ma jakiejś pułapki, czy ktoś na nas nie czyha. Tak samo jak mamy właśnie takie sytuacje jak powodzie, kiedy szukamy kogoś zaginionego, służby ratownicze tak samo mogą takich urządzeń używać i tak samo ich używały w trakcie ostatniej powodzi tam w okolicach y, Kłodzka. Mm. Mieszkacie w domu, są niebezpieczne czasy, coś się dzieje, właśnie powódź, jakaś klęska żywiołowa, też jacyś szabrownicy, jakieś gangi krążą. Dzięki temu też możecie po ciemku rozpoznać swój teren, czy nawet nie musi być nawet żadnej klęski żywiołowej. Jest to lepsze niż latarka, bo nie, nie zdradzacie swojej pozycji, a jesteście w stanie na przykład szabrowników czy złodziei dostrzec. Zaleta tego urządzenia, bo pewnie gdzieś tam na Ali gdzieś możecie znaleźć jakieś różne inne. No oczywiście jest tu polski serwis, polska gwarancja. Myślę, że jeżeli już wydajemy trochę tych pieniędzy, to lepiej mieć, nawet dać trochę więcej i coś kupić w polskiej dystrybucji z polską gwarancją i mieć taką pewność, że jeżeli coś się wydarzy, no to oczywiście nie zostajemy z niczym. Z drugiej strony, no Sytong to marka budżetowa, ale z drugiej strony też i nasadki, i lunety, i te właśnie termowizory już są na tyle dostępne na rynku, że chyba też mają jakąś tam renomę, że nie jest to jakaś tam firma kogucik, której nie znamy, tylko firma, która już od dłuższego czasu podobne urządzenia konstruuje, sprzedaje i no, każdy wie z tych zainteresowanych, z czym to się je. Cały manual, całe te wszystkie rzeczy, wszystko możecie sobie przeczytać w instrukcji i, yy, i oczywiście, czy ja polecam takiego Sytonga, czy jakieś inne, nie będę wam nic polecał. Yy, mnie się to urządzenie podoba i jeżeli stwierdziłbym, że mnie w moich przygotowaniach, w moim hobby, w moich zastosowaniach to urządzenie takie jak termowizor jest potrzebne, na pewno Sytonga wziąłbym pod uwagę ze względu na to wszystko, co powiedziałem. Powiem wam, yy, trochę zimno. Jeżeli chcecie więcej nagrań, to oczywiście Sytong Polska, link wam tam wrzucę, będziecie mogli sobie zobaczyć kanał. Napiszcie, czy używacie termowizorów, jakie macie termowizory i czy myślicie, że prawdziwy preppers powinien cokolwiek, czy tak naprawdę nie musi nic. Dzięki za uwagę, dzięki wszystkim, którzy wspierają ten kanał. E, oczywiście e, łapka w górę, komentarz taktyczny, e, czy udostępnienie tego filmu tak samo jest wsparciem tego kanału, za co Wam serdecznie dziękuję. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na szlaku. Gdzie się to gasi? O. A, ciemno. Dobrze, że mamy termowizor. A może jestem w stanie Wam pokazać tutaj przez to. No, zobaczymy. Widzicie coś? No coś tam widać. Nie no, nie, to nie da się tego tak odtworzyć. Ani filmik, ani takie ujęcie. Tak naprawdę nie pokażę Wam niczego.